Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zobaczycie naszą rekordową gierkę w Fortnite w tym sezonie, bo wiadomo, 3 lata temu w tych fragów się też troszkę robiło, ale teraz 21 fragów udało się ustrzelić na arenach na piątej dywizji. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale jak na taką przerwę uważam, że całkiem dobrze nam się strzelało. Tutaj 14 fragów udało mi się ustrzelić, także naprawdę jest co oglądać, macie dwie perspektywy, moją i Izaka, także na pewno będzie wam to się fajnie oglądało, dużo akcji, dużo fragów, no i co, miłego oglądania, przypominam, że możecie oglądać też streamy. Streamuję na Facebooku, link macie w opisie, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać na stronce Leh TV. A teraz życzę wam miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, lub na streamie oczywiście. Dobra, musimy ładnie zagrać giereczkę, bo zaraz trening mam, więc dobry rozchodniaczek.
No kurde, nie trafiłem chłopa.
Mam jeden. Patrz, można z nim śmigać sobie, ziomka mogę powaliłem i mogę tak o. Wypadk.
Chłop dostał ode mnie.
Dobra. Jak tam się trzymasz?
Dobrze. Mamy jednego chłopa, dostał mnie heada. Ale... Ty, chłop. Na mnie.
Dobra, nice. W ogóle to w Fortnite jest to fajne, że masz jakby ligi. I jak grasz dobrze, to cię przerzuca wyżej. O, albo tak mogę cyk, się schować. Mogę kucnąć, mnie nie widać.
Wziął ten snajper.
Tak o. <laughs> O kurde, chyba ktoś to widział, że to robię. O, patrz, na lodzie mam nogi.
Kto widział?
Ślizgam się,
O, mam pompkę. Gdzie ty jesteś?
Goście mnie biją.
Bez kawa jest.
Leży. Leży, nice.
Na mnie zero ma tutaj.
Idę.
Zero ma, zero ma, pomóż mi, na górze, na dachu.
Idę, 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 idę.
Będziesz go widział, będziesz go widział. Puszuje mnie już. Gdzie jest?
Dobra, nice.
Nice.
Ale on czemu? On nie widział, że jest ten? Zeskoczył na dół od razu. Myślał, że też zjechałeś, czy co?
Nie wiem, zgubił się. No, ja tak zabejtowałem troszeczkę.
No i jest takie...
<laughs> Ale zabudował, powiem ci.
<laughs> Cicho. Ale jest to fajne, że wiesz, że...
Nie ma szans, żeby nas zobaczyli stąd.
I zaczynasz od takiego słabego poziomu, tam na początku mieliśmy takich, co nie ogarniają. I sobie awansujesz i grasz na takich mniej więcej graczy na swoim poziomie i walczysz o punkty.
Kurde, kasował mnie chłop.
I później też masz jakieś nagrody, tam o kasę, też takie bajery, więc to jest fajne, lepiej niż w Call of Duty, że Oczekujesz na tryb bez budowania? Tak, no sobie pyknął z chęcią.
W ogóle ta mechanika leczenia też jest super. No. Ta fraga.
I spoko jest noszenie ziomków. To też powinni tak, wiesz, w Warzone, że możesz ziomka na plecy tak o, śmigasz.
No to mogę podnieść i uciekać, no.
Tak. Że przenieść go sobie, tak.
Tak. I koncert śladujesz tak z ziomkiem na plecach, to byłoby zajebiste.
To jest też. <laughs> Tak. Albo na nim zjeżdżasz z górki, tak o.
No powiem ci, że gdyby była taka mechanika, to tylko bym czekał, aż padniesz sobie, żeby na tobie pozjeżdżać. Kopię kamień jeszcze jedziemy.
No to jedziemy na fragi, dawaj.
Dobrze, to mogę wejść? Normalnie?
O kurde, możesz normalnie siedzieć?
No. Myślę, że muszę na pakę wyjść, <laughs> jak w Warzone. Że strzelają.
Gościu przed nami.
No.
Spider-Man przed nami.
W którym miejscu? A, widzę.
Dobra, ja wjeżdżam na pełnej.
Wyszedłem. Dostał.
Rozwalam mu to.
6 HP dostał. Dostał, nie ma HP.
Mało ma.
Nie ma HP w ogóle. Masz. No teraz uciekł.
Gdzie on poleciał?
No.
Dobra, widzę go niego. Powaliłeś go. Dobra, nice.
Tak, powaliłem. Ale zabudowuje się jego kumpel chyba.
Już wracam do ciebie.
Lecę na niego. To jest... A dobiłeś go?
Tak, tego zabiłem.
Czy jest chłop na mnie?
Zabiłem. O, Spidermana mam. Na górze?
Tak.
Nice.
Leży.
Tam są. Coś mi się wydawało, że tam widziałem, dobra.
Ty masz jakieś ammo do karabinu? Ja nie mam nic.
140.
Tak, widzę.
Długo się tam. Rzucam trochę. Nice.
Jeden bez kawa. Gdzie? Rzuciłeś?
Tutaj teraz. Do karabinu.
No, no, no.
Nie, rzuciłem wszystko. Czym się rzuca część jakąś? Nie wiem, jak połowę rzucić, coś nie mogę.
No, Z, Z.
Rzuciłem. Masz.
Tak, bo zaraz nam rozwalą to.
Masz.
Launchpada nam rozwalą.
No, dobra, lecimy na nich, dawaj. Albo ja łapkami lecę. Albo walić, dobra, lecę z sobą.
Chłop sobie jeszcze kopię.
Nie, no.
Po głowie jeden.
<laughs> Nice.
Zrobiłeś drugiego?
A, to są... 6 fragów mam. Co?
To pięknie.
To bo tutaj wolniej się w ogóle zdobywa fragi. Jest taka z celownikiem, dziwnie to jest. Ale zagram z tym, dobra.
Płyną. Jadę na nich, na pewno spróbuję ich zatrzymać.
Gdzie?
Tutaj, przede mną gdzieś. Pod mostem. Po głowie. Dostał 3 razy. Mało ma, kurde. Uuu! One tap machine.
Dostał do mnie głowę też takiego one-tapa dostał pierwszym strzałem. A potem go dokończyłeś, nie?
No tylko jedną peskę strzeliłem, no.
No ja też taką jedną dostał, później kurde dostał wódkę, ale... Ale ten aiming to się przydaje w tej gierce, to jest fajne.
No to ryba czy gościu? Gościu tam płynie.
Ty?
Tam w wodzie. Ale na daleko to z tego ciężko się strzela, to jest taki na średni dystans lepszy. Ammo do karabinu nie mam. Mało ma. Leży.
Mhm.
Mam 20 ammo do karabinu, tylko ile masz?
No ja mam teraz 176, mogę się dać.
To weź mi rzuć coś, lecę do ciebie. Jesteś...
Na dole.
Tutaj, dobra. Dobra, go.
A miałeś?
20.
Dobra. Ten chłop? Gdzie go zabiłeś? A, tam są chłopy w ogóle te.
W wodzie.
Tu płynie kolejny chłop. Tu.
Dobra. A, widzę.
Dostał 60 ode mnie dostał.
Jazda z nim, jazda! On uciekł? Ta.
Nie, jest tutaj.
A chyba tam poleciał, co? Czy nie?
Gdzie?
Tam właśnie, gdzie idziesz.
No, możliwe.
Czekaj, bo w wodzie coś tu było.
No, dostałem od niego, wiesz, nie mam w ogóle małych kewów.
A, to jest złoty kałach zwykły. Gdzieś. O, ty wjechałeś tam. No, on jest na dole tutaj.
Ta, wiem.
Bez kewa, zero. Kewa, zero.
No, tak powiem ci.
No nie, mocno został, bardzo mocno. Leży. Ja wracam po tamten karabin sobie wezmę teraz. Zwykły chyba. Jest celownikiem, ja już nie wiem, którym grać.
Ja sobie pryskam w twarz.
Po lewej się biją.
Ta.
Dobra. Dawaj to. O, tu jeszcze coś jest. Ile to łapki mają?
Na górce się biją. A chcesz tam jechać na pełnej?
Możemy, no czekaj, ja tylko ja podjadę, ja jestem z tyłu bardzo.
Na dole jeden typ, obok ciebie. Pod tobą gdzieś. Leży jeden. Jeszcze.
Mówi też.
Nice.
Kurde, powiem ci, że był gnój.
Tą wolną pompę. Siorby rzucę, co? Bo ja sobie podliczę do 100.
Wiesz co, ja bym sobie aptekę najpierw użył i wtedy, dobra?
Dobra, zabuduję cię, bo to.
Nie wiem, dobra, ja zostawiam to.
Biją. Przede mną na S. Możemy podjechać ich.
Tak. Te szarby najpierw, co?
Ja już mam. Znaczy weź się podlecz, ja mam full.
Oni byli na górze tam?
Ta, tu.
Masz małe kawę?
Dziękuję. Dostał. Dwa hity ładnie tam oberwałem. Chyba kewę mu zbiłem. Ktoś ich dojechał.
Bez kawa na górze.
Dobra, dojeżdżam.
Ten ubity jest. Kurde.
Nie kręć się.
Jeszcze jeden na górze jest, nie?
Zjechał do mnie. Nice.
Leży.
Kolejny bije przede mną na S.
Tak, widziałem. Kurde. Ta, jest górka przede mną. Biją się tam.
Pewno się robi jakaś.
Idę tu, idę sobie na górkę tutaj.
Dobra. Tutaj gdzieś?
Tu chłop był. Chłop, tak, tu gdzie jesteś?
Ja wjeżdża jeden na górę.
Jestem nad nim.
Mhm. Zeskoczył. O, na dole jeden.
Jeden bez kewa. Tutaj ten boks jest bez kewa.
Do ciebie bliżej.
Co się stało?
Dostał znowu.
Nad nami jest?
Tak. Wyskoczył launchpadem, nie?
Nie, nie, zeskoczył, spadł.
Na mnie. Dobra, powaliłem go niby. Przede mną jest.
Plecy ma?
Jestem z tobą, jestem z tobą. Esa. On się leczy. Ta. Leży.
Pięknie, nice.
Masz PMA złotego tutaj.
Coś jeszcze? Chyba nad nami?
Jeszcze?
Ja powiem, co tego mam.
Jest czy coś? Nie, chyba.
Wydało mi się, że jakiś Spider-Man był nad nami.
Ty. Jest u mnie. On ma 0.
Góra, czy co?
Tu. Tu w środku. Co to było?
Biją się na NE. Dawaj, dawaj. Bijemy na trzeciego, chodź.
Gdzie ty jesteś?
To, dawaj, zabili teraz. Tutaj.
Ja się przeładować muszę.
To na razie bezpiecznie od górki zagram. Podjeżdża na mnie.
Ja widzę.
Dobra, ja się
Ty, on masz pop.
Ta, widzę.
Ja mam HP.
Leży jeden.
No, jeden był już pobity. Masz drugiego?
Leży. Drugi jest obok mnie gdzieś. Między nami. Pobiegł do góry.
Na górę wchodził. Ja się leczę jeszcze.
Do góry się ciśnie, tam buduje. Osrał się.
Mhm. Ja możemy to rozkolapsować jakoś?
Oj. Skoczył? Czy do góry się poleciał tam?
Nie, nie wiem. Ja kolapsuję to. Strefy chyba nie ma?
Zbiega.
Masz go?
Pode mną.
Pod tobą? Pod tobą.
Leży.
Nie. Ostatni został. Chłop, nie?
Masz duże kewy?
Tak, mam dwa.
Potrzebuję jednego.
<clears throat> Masz to. Nie pij już.
O, dobra.
No i co? Tabania został.
Czyli...
Strefkę zdejmiemy, co?
CC.
Było słychać, czy nie? No nie.
Już tak wiało, nie? Ale to...
Tuku i tuku, tak.
Znowu ta pogoda się robi taka... Polatajmy może trochę chwilę ten.
W koszu jest chłop, nam piszą na czacie. Że chyba w śmieciach, to są śmieci.
O kurde, wyleciałem za ten. Mordo. Przesadziłem trochę. Nice.
To nieźle.
Zobacz ile fragów.
Ile było? Gdzie jest info?
21.
21 fragów było?
Ta.
No to ty gadasz, a ile miałeś?
No. 14.
Miałeś 14 fragów?
Ta, ta.
Ja pierdzielę, na YouTube'a to jest.
<laughs> To jest na YouTube jak nic.
Ja wrzucam już. U mnie już upload leci.
No.
Pamiętajcie, łapka w górę.
No, dobra, weź już.